Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii na moim kanale Zagrajmy w Crusader Kings dwa Mroczne Wieki. No niestety ludziska, jak widzicie, nie jest zbyt ciekawa sytuacja, ponieważ no niestety my jesteśmy atakowani, atakowani z wielu, wielu stron. Jednej strony buntownicy, z drugiej strony Litwini i inne jakiekolwiek państwa. Eee, przynajmniej zniszczymy jeden bunt, przynajmniej się postaramy. Czyli z, z tego co ja widzę, to są Ślązacy, tak, Ślązacy. Czyli ślązacki bunt postaramy się przynajmniej z-, wyne-, wyeliminować. Nie wiem, ja bym nie przyjął kapitulacji, ale coś czuję, że niestety będziemy musieli zmuszeni. Chociaż, co ja wiem. Dobra, zdobędziemy Opole. Przynajmniej oblegajmy Opole. O co chodzi? Żeby Wacław był królem. Wacław. Tak, no w sumie jest ambitny, no to się nie dziwię, że jest, że on tego chce. Ostatnimi cza-, czasy też testowałem sobie mod ee, do Crusader Kings dwa. Jest to mod o nazwie The Elder Scrolls. Jeden z moich widzów proponował mi, żebym zrobił z tego serię. Przetestowałem ten mod i powiem wam szczerze, że jest dość, że jest ciekawy. Bardzo dużo się różni tak naprawdę od tego, co teraz ja widzę, ponieważ troszeczkę gdzieś przyzwyczaiłem się to, co pokazało The Elder Scrolls, a tutaj to jest co innego. <laughs> Także troszeczkę takie problemy. No ale dobra, i widzę, że jest jakiś ratunek, ponieważ widzę, że zaatakowali... Yy, yy, widzę, że zaatakowali buntowników, a to się przyda. Aj, chyba ktoś się przyłączył. A nie? A może jednak. No dobra, inni się wykrwawiają na całe szczęście, także mamy małe szanse na to, iż... Ale jakiekolwiek szanse, że uda nam się. Tu się robi silna armia. Ja wiem, że nie chcę przerwać oblężenia, ale nie chcę, żeby tutaj urosła silna i to duża armia śląska. Dlatego też yy, zaatakujemy ich. Zaatakujemy ich, ponieważ tu nie chcemy ryzykować, że Ślązacy się mocno mm, rozwiną na tyle i będą mieli taką armię, że nie, nie będziemy mogli ich powstrzymać. Dlatego też trzeba szybko ich wyeliminować po prostu. Dobra, oblężmy może stolicę. Eee, stolicę, czyli...
Eee, stolicę Śląsku, Ślą, Śląską. Jak tam dochody? No jesteśmy na plusie, ale za mało. Zbyt mało na plusie. No i po coś te zaatakował? Request, Brimhill. Nie chcę wydawać kasy. Wy, wykorzystujemy naszą dyplomację. A, rety, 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 rety. Gdyby Pomorze nam pomogło. Matko Boska, Pomorzanie, pomocy! Albo nie wiem, ktokolwiek. Ale dupa, nikt mi nie pomoże. Nasz władca jest bardzo stary. Naprawdę bardzo, bardzo stary. No cóż. Nie wiem, znowu chyba będziemy obaleni. Nie da się pokonać tej wielkiej armii. Jest za silna po prostu, zbyt silna. A, wszyscy chcą być królami, wszyscy chcą być królami. Noż ja po prostu, ja nie wiem, no po prostu cholera jego mać, ja nie wiem. A ten to chce tereny litewskie. Jeszcze lepiej. Nie wiem, to, me, to jest skarbnikiem. No niech będziesz ty. Zbieraj podatki, cokolwiek. Coś na żołd. Cholera jego mać. Kolejna silna armia, Matko Boska. Ajajajajajajaj. Pomorze! Pomorzanie! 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 Na miłość boską to ratunek! Za Pomorzanami! Oh shit! Oh shit! Panowie, damy radę! Dobra, może zaatakujemy Kujawian. Nie będziemy mieli minusów, nie będziemy chyba. No nie mamy minusów na całe szczęście. Ale widzę, że Pomorzanie, Pomorzanie chyba chcą nam pomóc, mam nadzieję. W końcu wysłali nam armię. W ostatniej chwili. Dobra. Bunt Kujawian chyba będzie zakończony z tego, co ja widzę.
No, jeszcze trochę brakuje. Dobra, mam pomysł. E, zdobędź, postaram się zdobyć się, zdobyć, odzyskać nasze prowincje. E, o, dobra, widzę, że posiłki już, już w końcu nadchodzą. Z naszych stron. Więc to miło. Tutaj nie zdobędziemy. Z tego co ja widzę. To może tam. Dobra, widzę, że on chce kapitulacji. Dobra, pierwszy bunt zażeg- zażegnany po prostu. Dobra, powołujemy nasze wojska. Powołujemy po prostu. Nowe siły naprzód. Naprzód marsz inaczej. Nie damy się. Mowy nie ma. Mowy nie ma. Mamy trochę złota. To dobrze. Złoto się przyda. Musimy zdobyć ten Płock cholerny. Musimy zdobyć ten Płock cholerny, jeśli mamy coś jeszcze za... Jeśli mamy coś jeszcze zdziałać w tej wojnie. Czekaj, czy się zgodzą na biały pokój? Nope. Oni się nie zgodzą. Nie, zbyt dobrze. Dobra, mamy już taką armię tysięczną. To już coś. Let him not. Dobra. Nie oddadzą. Ten typek. Dobra. My to zrobimy, ale tylko dlatego, żeby mieć kasę. Pieniądze muszą się nam przydać. Dyplomacja. Nie mamy innego wyboru tak naprawdę. Wiem, że to jest wypuszczenie jeńców, ale... Ale musimy, ze względu na to, że gdybym tego nie zrobił, to wtedy byśmy naprawdę przegrali. I to dość ostro, z Kretesem. Eee, najemnicy, najemników by się przydało. Kurde. Dlaczego tak powoli to idzie całe to wydarzenie? Cholera jego mać. Ja, ja na pewno nie zaszturmuję. To byłby już totalny bezsens. Dobra, kapłan, ktokolwiek. Ejejej, co by tu zrobić? Tych to nie mogę się pozbyć, na pewno. To są tani najemnicy i silni. Więc to byłoby bezsens. Widzę, że posiłki nadchodzą z moi... Z posi... sojusznicy nadchodzą. No, posiłki. To dobrze. Szczerze to wam powiem, że kogo by tu jeszcze uwolnić? Ten to mi w ogóle nic nie zapłaci.
Ten, ta, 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 ta. Ja mu odbiorę tytuł. No, odbiorę mu tytuł. Bo to był zbyt silny wasal. Zbyt. O rety. No nie wiem, czy damy radę, szczerze to wam powiem. Ale kogo by tu wynająć? O, ci najemnicy się wydadzą się fajni. Wynajmiemy tą bandę najemników, ale musimy bardzo ostrożnie z nimi. Nie chcę ich stracić od razu. No to zobacz, zrobimy w ten sposób. Nie, nie. Nie tam. O tak. O tak. Już sami zobaczymy, jak sytuacja będzie. Eee, dobra. Dobra, powoli płot zdoby-, zdobywamy. To dobrze. W sumie nawet możecie iść do Cieszyna. Tak, możecie iść do Cieszyna. Albo nie, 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 nie. Nie, tam. Tam idźcie. Dobra, nasi sojusznicy też pomogą, to będzie dobre. Dobra, panowie, dajecie radę? Dajecie, dajecie? Dobra, bitwa za-, zażegnana, wygraliśmy. Dobra nasza. Dobrze, panowie, dacie radę, dacie radę. Dacie radę, panowie, jesteście Polakami przecież, a Polacy nigdy się nie poddadzą. Dobra, szybko idziecie do Opola. Albo nie. Tam. Wy się wycofać. Tamte rejony. A następnie... Nie, tam. A dobra, niech wam będzie. No i dobra, dobra, mam pomysł, co prawda... Chyba chcą nas zaatakować z tego, co ja widzę. Dobra, to będzie decydujące starcie, decydująca bitwa o wszystko tak naprawdę. Dobra, mają minus na przekroczenie rzeki. Nasza armia nadchodzi. I... Dobra, mamy wielką bitwę. Naszą. Dajecie.
Panowie, dajecie. Wierzę w was. Jesteście Polakami. Dacie radę. Dacie radę. Jest! Rozgromiliśmy armię buntowników. Tak jest, panowie, tak jest. Oto jest wielka chwila dla Polski. To jest wielka chwila i potężna chwila dla Polaków. My się nigdy nie poddamy. Rozgromimy reszt, resztki armii. Tak, rozgromimy. To jest po prostu cud nad Wisłą inaczej. <laughs> Cud nad Wisłą, panowie. Lepiej bym tego nie ujął. No to pora na zemstę. Zemstę na wszystkich. Teraz wszystkim rozdaję śmierć. Oh shit, to, to mi się nie podoba. Kolejne armie, ta? Nie, za, zaraz oberwiecie. Dobra, ludziska, powiem wam szczerze, że też zrobiłem małe intro. Nie wiem, czy będzie dobre, czy nie. Zobaczymy. A otóż, ludziska, to już będzie chyba na tyle. Wiem, że to może być trochę krótki, ale... Nie krótki, ale taki materiał w tym momencie. Ale jak widzicie, na razie ten los niepewny, jednak jest jakaś szansa. Panowie, dacie radę. Panowie, wierzę w was. Panowie! Tak jest. Wiem, że przekraczacie wieżę, rzekę, ale dacie radę. Dobra, przyspieszę czas. To momencie jak z tego, jak mówiłem, na tyle. Dzięki za wysłuchanie i oglądanie. Na razie, cześć, Kielka. Widzimy się następnym razem. Cześć, ludziska.